Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy. Chciałbym was bardzo cieplutko powitać w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera, w kolejnym już drugim odcinku.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Dzisiaj co? Dzisiaj pójdziemy sobie na pierwsze zajęcia, tak moi drodzy, ale najpierw pogadamy tutaj z koleżanką.
Co masz? Mam śląską ochłona. Oferta ograniczona czasowo.
Wciśnij przycisk Tak, by zaakceptować wymianę, lub nie, by odmówić.
A, nie wiedziałem, że wy już handlujecie. Myślałem, że to dopiero po jakimś czasie się uaktywnia, ale dobra, na razie nie, na razie nie. Zresztą i tak nas nie stać. Dlatego zacznijmy.
Jak chcesz, ale pamiętaj, że to rzadki towar.
No nie. Kochana, rzadki, nie rzadki, ja i tak ci tego nie kupię, bo mnie nie stać po prostu.
Tak mi przykro.
Dobra.
Przed chwilą sprzedałem resztę towaru.
Nie przejmuję się tym jakoś szczególnie. Dawaj kartę.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Nie, już ci mówiłem, że nie mogę. Tak to jest czasem. Niektórzy ludzie po prostu nie wiedzą, kiedy odpuścić. <laughs>
Cześć, Harry!
O, cześć, Nick.
Po tylu latach wciąż spotykam w Hogwarcie nowe sekrety. Tu jest specjalny obszar, do którego można wejść tylko po zebraniu wszystkich 40 srebrnych kart czarodziejów. Po zebraniu 10 srebrnych kart czarodziejów dostaniesz klucz, który otworzy jeden z 4 zamków. Zobacz, czy uda ci się znaleźć wszystkie 40 srebrnych kart ukrytych w Hogwarcie i jego okolicach.
Znajdę, znajdę. Już nieraz mi się udawało je znaleźć, więc spokojnie. Co ja jeszcze chciałem tutaj nadmienić? Tak, pamiętacie z poprzedniej części, karta, tutaj już jest, o, powiem tak, tu w Komnacie Tajemnic już jest podział na karty. Mamy brązowe, mamy srebrne i będziemy mieli jeszcze złote. Ale żeby dostać się do złotych, najpierw musimy zabrać wszystkie srebrne. Tak, to tak na boku. A jak pamiętacie z poprzedniej części, nie było czegoś takiego jak podział na karty. Karta to po prostu była karta <laughs> i tyle. No, to jedna fasolka tylko, ja nie wiem. Nikt żeżar mi. O! Tu się nie dorwał. Jezus, ja te sekrety już na pamięć znam. To jest straszne. Tak, tylko my właśnie, no, tu się nie dostaniemy. Dobra, zostawmy go na razie. A to jest przerażające, bo ja te sekrety naprawdę znam na pamięć. Ja to wiem, co będzie za chwilę. Tutaj, o właśnie, tutaj są szkatułki. Tutaj za chwilę będzie przejście za ścianą.
Dawaj jeszcze jedną. Dobra. No, jak mówiłem, przejście za ścianą. To na razie zamykamy. No tu jest przejście, ale na razie tam i tak nie wejdziemy, bo tam jest Spongify. Dobra, wyjdźmy stąd. To tu? Tu.
Pamiętasz, gdzie się odbywa, prawda?
<clears throat> No najprościej.
Lepiej się stąd zabierać.
A może zamiast gadać, to zwijaj się stąd?
Filch może gdzieś tu być.
No właśnie.
No proszę, słyszę huk i kogo widzę? Pan Harry Potter i potłuczona antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza.
Ale on tam stoi, ale taka dupa patrzy na wszystko i co? I nie może nam przykro. Harry, Harry!
Argusa Filcha, woźnego, nienawidzili wszyscy uczniowie Hogwartu. Niektórzy wierzyli, że jego kotka, pani Norris, szpieguje uczniów.
Sama spadła, naprawdę.
Chodź, chodź do mnie. Rozerwę cię.
<laughs>
Co to było?
Co? O czym ty mówisz?
Brzmi zachęcająco.
Słyszałem głos.
Słyszenie głosów nic ci nie pomoże. Zapiszę wszystko.
Jak to nie?
A teraz idź już. Muszę tu posprzątać.
Jak to słyszenie głosów nie pomoże? To ty nie wiesz, jak to działa.
Musiałem się przesłyszeć.
Słyszę głosy, tą żółtą kartkę dostanę, no. <laughs> I finito, i wszystko mi wolno. Panie, <laughs> panie. No ty nie wiesz, jak to się tutaj u nas odbywa, no.
Wracasz, żeby jeszcze coś potłuc? Powiedziałem, że masz iść.
Dobra. Sprzątaj se. A my sobie... Nieważne. <laughs> Uciekł mi. Czekaj, zost.
Ha.
Alohomora.
Ale się pamięta. <laughs> Co jak co, ale jeśli chodzi o rzucanie gnomami, to człowiek pomimo upływu lat to nie wychodzi z sprawy. <laughs> Tak, co ja to chciałem, <laughs> że do Rona powiedzieć, że my sobie jeszcze porozmawiamy, a i ten mi uciekł w trakcie. No, cały Ronald. O Jezus. Proszę, proszę, nie ciąć tyle.
Alohomora. Alohomora.
No nie wiem, będziemy się musieli przemęczyć <laughs> z tym Potterem, jeśli chodzi o cięcie. Tamten Potter nam się zepsuł, ten Potter tnie jak żyleta. Weź strach pomyśleć, co będzie z następnym.
Witajcie na lekcji obrony przed ciemnymi mocami. Jestem sławny, więc prezentacja nie jest chyba potrzebna. Ale i tak się wam przedstawię. Jestem Gilderoy Lockhart, kawaler Orderu Merlina trzeciej klasy, honorowy członek Ligi Obrony przed Czarną Magią i pięciokrotny zdobywca nagrody tygodnika Czarownica za najbardziej czarujący uśmiech.
Musisz.
Widzę, że wszyscy mają komplet moich książek. Znakomicie!
A mają wyjście.
Dzisiaj nauczymy się zaklęcia ricktusempra, służącego do pojedynków. Ricktusempra bardzo się przydaje do unieszkodliwiania różnych denerwujących stworzeń, jak na przykład chochliki kornwalijskie.
Na przykład ciebie? Nie.
Kto chce być pierwszy?
Ja już myślałem.
Czy Harry Potter mógłby tu podejść?
Szczęściarz.
Może iść za mnie, nie ma problemu. Nie ma problemu, nawet opłaca.
Harry, oczyść całkowicie umysł. Nie myśl nawet o mnie. Skup się na symbolu przed tobą.
Tak, tego to już nie skomentuję, bo...
Widzisz różdżkę? Zaraz zacznie się poruszać wokół symbolu.
Lepiej nie.
Gdy różdżka przesuwa się nad którąś ze strzałek, wciśnij odpowiadający jej klawisz.
Wiecie, lepiej nie.
To ćwiczenie ma trzy części. W każdej musisz wcisnąć wszystkie strzałki we właściwym porządku, by przejść dalej.
Ej, to jest to jest ta lepsza wersja.
Próbujemy? Początek pierwszej rundy.
To jest zaklęć. Pamiętacie z poprzedniej części, jak to trzeba było tą różdżką przejeżdżać? No. Tutaj wystarczy kliknąć strzałeczki. I nie ukrywam, że to o niebo lepsze. Naprawdę.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. 5 punktów dla Gryffindoru! Początek drugiej rundy.
Ting, ting. Ting, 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 ting. Ting, ting, ting. Łe. Tik, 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 tik. <laughs> Tak jak pamiętam, że...
Bardzo blisko. No, dalej! Jesteś prawie tak dobry jak ja.
Czemuś Michał Lockhart nie ostrzegł, że polecisz od razu dalej. No jeszcze pewnie.
Bardzo blisko.
Ale co ja to chciałem, <laughs> że za dzieciaka jak graliśmy, to nawet rytmy sobie z tego wystukiwaliśmy. Tak jak przed chwilą słyszeliście.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. 10 punktów dla Gryffindoru! Początek trzeciej rundy.
Dobra, teraz się skupmy. No.
Świetnie, Harry! Czyż to nie wspaniałe, że masz takich nauczycieli? Błyskawicznie zrobiłeś potrzebne ćwiczenia.
Oj tak, oj tak.
15 punktów dla Gryffindoru!
Jezu, nawet ta animacja dodawania punktów laguje.
Opanowałeś zaklęcie ricktusempra. Nie poszło ci tak dobrze jak mnie za pierwszym razem, ale mnie nikt nie dorówna.
Oj, <laughs> tu się szczególnie z tobą zgodzę.
A teraz czas przetestować twoją biegłość w zaklęciu ricktusempra na moim własnym wyzwaniu ricktusempra.
Tobie to nikt nie dorówna. Jakby nie patrzeć.
Powodzenia, Harry!
<laughs> Ale te lagi momentami to są przerażające. Ja nie wiem, co z tym zrobić. Naprawdę. Dobrze, że przy samej rozgrywce te lagi nie są tak dokuczliwe. O. Są minimalne, ale jak właśnie są jakieś animacje, coś, to jest naprawdę dramat. No. Ta grafika <laughs> tego Pottera. Posklejane palce.
Harry Potterze, witaj w moim słynnym wyzwaniu ricktusempra. Żeby zakończyć wyzwanie, musisz znaleźć gwiazdę ukończenia, która znajduje się na szczycie tej oto wieży.
Tej atelierze.
Postaraj się skończyć jak najszybciej.
Nie żadnej innej. Tej.
Jeśli czas minie, zanim zdobędziesz gwiazdę ukończenia, przegrywasz.
<laughs> Co?
Po drodze znajdziesz mniejsze gwiazdki. Dadzą ci więcej czasu i poprawią punktację. Radzę, byś spróbował znaleźć je wszystkie.
Nie będzie zbyt trudne.
Postaraj się, by zostało ci jak najwięcej sekund, gdy dotrzesz do gwiazdy ukończenia. Im lepszy będziesz miał wynik w chwili ukończenia wyzwania, tym więcej punktów ci przyznam. Zaczynamy? Powodzenia! Gotowy? Start!
Start!
Kraby ogniste to niemiłe stworzenia, które strzelają płomieniami ze swoich...
No widzicie, ja to czasem próbuję coś powiedzieć, coś skomentować, to mi nie daje, no Lockhart no ewidentnie ma parcie na szkło, moi drodzy, no to, <laughs> sorry, no ale mnie on bije na głowę.
No, w ciebie. Możesz je unieszkodliwić zaklęciem ricktusempra. Potem spróbuj je przesuwać zaklęciem Flipendo. To znaczy, że umieszczenie ognistego kraba na symbolu lub w pobliżu niego spowoduje jakąś zmianę.
Dobrze, słońce.
Spróbuj użyć Flipendo i wepchnąć kraba na tę płaszczyznę.
Już, dziękuję.
Rictusempra.
O Jezus.
Flipendo. Flipendo. Flipendo.
Jak żyleta. O Jezus.
Rictusempra.
O rety, rety, rety.
Flipendo.
Jak całe wyzwanie tak będzie, to ja nie wiem.
Flipendo.
O, panie. Dobra, chyba jest trochę lepiej.
Alohomora.
To jest wielki, pomarańczowy ślimak.
Wielki pomarańczowy się.
Nie dotykaj jego ani jego śluzu. Kwas, który wydzielają, bardzo parzy.
Dobrze.
Harry, ja to naprawdę wiem. Rictusempra je oszołomi, a potem możesz je przesuwać za pomocą Flipendo.
Nie chcę wiedzieć skąd. Naprawdę. Tą kwestię zostaw Lockhart dla siebie.
Rictusempra. Flipendo.
O Jezus, o Jezus.
Flipendo.
Mogę prosić o troszeczkę mniej animacji?
Rictusempra.
A tu ślimok. Ślimoku drogi, pokaż mi rogi. Ty nawet piszczysz. Patrzcie, nie pamiętałem, że one piszczą.
Rictusempra. Rictusempra. Flipendo.
Tak, jeszcze to nam zostało.
Rictusempra.
Okej. No i się nam bonus otworzył.
Flipendo. Alohomora.
Jeszcze jedną rzecz chciałem nadmienić. Na koniec odcinku będziemy sobie przeglądać karty. Chyba że zapomnę. Tak jak w poprzedniej serii. W poprzedniej serii chyba tylko raz albo dwa razy oglądaliśmy. No ale potem wiecie, no już myślałem sobie, że jak tak o tym nagminnie zapominam, no to zostawimy to sobie po prostu na koniec serii i tak dalej, no to nie, to koniec serii nie nastąpił.
Rictusempra. Flipendo. Flipendo.
O, dzięki. Jezus Maria.
Flipendo. Flipendo.
Gnomy to chciwe stworzenia. Będą próbowały ukraść ci fasolki Bertiego Botta i eliksiry wigenowe.
Ale my to wiemy.
Jeśli rzucisz na nie flipendo...
Dobrze, możemy cię, no, uciszyć. Pamiętam, że jak się same flipendo tutaj rzuciło. O, to też zadziałało. No jakby ktoś nie wiedział, to ma protip. Jakby kiedyś chciał zagrać.
No, moi drodzy, no to pół godziny przerwy, zapraszam na kawcie, herbatkę, ciastko, do kibelka, cokolwiek tam kto potrzebuje, preferuje. <laughs> Zanim to się zapisze, to minie trochę czasu. Tak. A co, moi drodzy, jak wam mija dzień? No, u mnie w porządku. Zaczynamy weekend. Nareszcie. Trochę depresji człowiek dostaje. Bo o której godzinie się nie obejrzy, to ciemno jak wiadomo <laughs> gdzie. Dobra. Nie, ale naprawdę nie lubię. Ogólnie zimę, powiem wam, jak jest śnieg, jak jest tak, wiecie, ładnie, jest taki klimacik, to lubię zimę, ale za jedną rzecz zimy naprawdę nie lubię. To jest właśnie to, że jest prawie że 24/7 ciemno.
Alohomora.
No. A zresztą dobra, nie jest nam potrzebna. O Jezus. Harry, Harry, proszę cię.
Rictusempra.
Współpracuj.
Flipendo.
Rozumiem, że masz mieć depresję, sam bym miał depresję na twoim miejscu, ale ja cię bardzo proszę. Nie tnij się jak żyleta.
Flipendo.
Jeszcze w plecy dostałeś. Przez te lagi.
Rictusempra. Flipendo. Flipendo.
Jeszcze?
Flipendo.
O, dobra. I lagi puściły.
Rictusempra. Rictusempra. Flipendo. Flipendo.
Sorry, że czasem tak o, zajmuję się takimi pierdołami, ale niestety jestem ten typ gracza zbieracza. Ja wszystko muszę zebrać. Czy to jest potrzebne, czy nie, wszystko muszę mieć.
Rictusempra. Rictusempra. Flipendo. Flipendo.
Flipendo. Flipendo.
Dobra. O, rety, rety, Harry, Harry, mój drogi chłopcze. Współpracuj.
Flipendo.
O, sama na mnie skoczyła.
Alohomora.
Dobra, moi drodzy, jeszcze chwilę. I będę musiał niestety kończyć. A szkoda, bo mi się nawet całkiem fajnie gra.
Flipendo. Rictusempra. Alohomora. Lumos.
Wy to widzicie. To chyba przez Lumos. Jezu, ja tu nawet... No dalej, dalej.
Flipendo.
Ja mam nadzieję, że to jednak nie jest przez Lumos, bo jak pójdziemy do zakazanego lasu, tam przez cały zakazany las jest Lumos.
Alohomora.
Ale chyba tak jest, bo zobaczcie. Lumos puścił to i troszeczkę się naprawiło. Trochę. O Jezus Maria.
Rictusempra.
Dobra, chyba już jest trochę lepiej. Tu do góry. Tu. <coughs> Ojej, przepraszam. <laughs> Dziękuję.
Alohomora.
Może tak powiem, silniejszy ode mnie. Panie. Okej. Mam nadzieję, że za chwilę będzie zapis, bo
Alohomora.
czas skończyć. Santa Madonna. O, dobra. Co my tu mamy? Skrzynkę. Dobra, to skrzynkę jeszcze weźmiemy. No to co, moi drodzy. Książka jest. Tak jak chciałem. Więc co? Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym odcinku. I na razie. Moi drodzy, i jedna ważna sprawa, o której mówiłem na początku odcinka. Karty. No, znowu zapomniałem. Ale dobra, specjalnie dla was w tej chwili to gram. Co my tu mamy? Pierwsze. Hasper Starki. Mam nadzieję, że tak się to czyta. Czarownica, która zajmowała się studiowaniem wpływu faz księżyca na warzenie eliksirów. I coś jeszcze mądrego wymyśliła. Nic.
Średniowiecze. Znany z bronienia się przed niczym i atakowania postronnych obserwatorów. Zmarł w więzieniu. Okej. Czasy obecne. O, jeszcze żywotny. Gra na lutni w popularnym zespole muzycznym Fatalne Jędze. Nawiązanie piękne. To jest obecny lider popularnego zespołu muzycznego Fatalne Jędze. A ty też. I ty też pewnie? No oczywiście, że tak. Fatalne Jędze. Hitkat Barbari. Dobra. Te. O, a co my tu mamy? Glenda. Glendę Czytok. Jezu, dobra, może nie powinienem tego czytać, bo tylko na <laughs> durnia wychodzę. W sensie tych imion i nazwiska. Popularna prezenterka programu Godzina Czarów. Tak się trochę zmieszałem, splutałem, bo <laughs> nazwa programu Godzina Czarów różne rzeczy może sugerować, ale nie wnikajmy, nie wnikajmy, zostawmy to. <laughs> Nie zagłębiajmy się w ten temat. Zagłębiajmy słowo klucz. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Gra na dudach w popularnym zespole muzycznym Fatalnej Jędzy. Co też? A, nie wiem, sami grajki. Dzisiaj nam się trafiły. Dobra, moi drodzy, więc jeszcze raz, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym odcinku. I na razie. Pa, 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 pa.